Siema, z tej strony Puszk. Dzisiaj nagramy sobie Minecraft Bedwars Duo. I gram z randomowymi, bo nie mam po prostu z kim innym grać. Już ten doktor Vader tam piątki ma w niku. Ten, co z nim nagrywałem filmy, już w ogóle nie gra. Albo gra po prostu nie wiem kiedy. W ogóle mi też nie odpisuje, także nie wiem, co się dzieje, ale mam nadzieję, że już niedługo będzie mógł ze mną grać i będziemy mogli dalej nagrywać, bo teraz muszę grać tutaj z randomowymi osobami, którym jest tutaj jakiś Alex z 12 poziomem. No. No i właśnie jak już się pojawi jakaś informacja dotycząca w ogóle ten, czy będę z nim grał, czy już nie, bo coś tam po prostu, no nie wiem, no to nagram o tym film. Jak już na przykład będę mógł z nim grać, to nagram film. Z nim oczywiście. Dobra, gościu. Możecie słyszeć bardzo dziwnie mojego shifta i w ogóle klawiaturę. Gościu! Chcę tu wam TNT podstawić. Tak! Jest! Ale mi pykło! Z jednym serduszkiem rozwaliłem beda aqua. To nice. Ale no póki co mówiłem, że muszę grać po prostu z randomowymi osobami. No. A muszę dokończyć, o, bo zacząłem, że możecie bardzo głośno słyszeć moją myszkę wraz z shiftem i klawiaturą, ponieważ używam mikrofonu w słuchawkach, no i wiecie. Wiecie o co chodzi, no. Może po prostu nie wiem, czemu to tak słychać. Na przykład patrzcie, piszę coś. No i tak to słychać jakoś tak super głośno, nie? I właśnie nie wiem, czemu tak jest. No, słychać to słychać. No. A dziwne jest to, że ja nie mam klawiatury mechanicznej, tylko mam membranową i właśnie to jest takie dziwne, nie? Siema. Pobawimy się? Nie, ty nie chcesz się bawić. Nie, nie, to nie. Nie chciałeś się bawić? To się nie bawimy, gościu. Dobra, już tutaj sharpnessik wleciał. Teraz chyba pójdę sobie na mida, bo co teraz robić? Mid, ops, ponieważ gram z randomem, tak to bym zrobił coś innego. Ale no jak gram z randomowymi osobami, no to się opłaca, no bo nie wiadomo, czy to jest jakiś może zanikowany, najlepszy Gracz na świecie. Czy może to jest po prostu jakiś nubek? Nie wiadomo, nie znam go. No, czyli właśnie no, najlepiej kupić obsa, no bo wtedy będę no jakby po prostu no bezpiecznie będzie. Ja oczywiście tam spadłem, jak to ja. Ciągle spadam. Nie ma arenki, w której na pierwszych 3 minutach bym nie spadł. No nie ma takiej arenki, no. Zawsze, zawsze po prostu spadam, no. Nie wiem już, co jest ze mną nie tak. Gdzie po prostu jestem mistrzem spadania. O, doskocz tutaj. Moja postacio. Dobra, nikogo jeszcze tu nie było. Są podwójne emeraldy, to co najbardziej lubię. O, prawie bym spadł na tym F5. Dobra. Nie no, zrobimy obsa, no bo... Ty, to tylko jeszcze 3 teamy z łóżeczkiem zostały. Ja cię. Pyk. Dobra, niepotrzebnie w sumie tak robię, tylko tracę wełnę. O, i jeszcze kolejne, ale już mi się nie chce tu zbierać. XD. Nie chce mi się zbierać, to emeraldów nie zbiorę. Ja tak mam. Dobra, wleci prot? Nie mamy. Wleci prot. Co ty tutaj, typie, chcesz mi pokazać? Tego beda nie będę wysadzał, bo gościu się napracował. No chyba to widać. No to po prostu kupię sobie kilof i tam rozkopię. O, emerald mi został, no fajnie. Wezmę kilof i tutaj spróbuję to jakoś rozkopać. O nie, on tutaj drewno dał. Ten gościu. Dobra, jest w środku to. No, ile jest tych warstw? Nie, ja nie mam zamiaru tego niszczyć kilofem. Wiem, że teraz zostawiłem łóżko na pastwę losu. Ale dobra, no ja nie mam zamiaru tego niszczyć kilofem. Gościu to tak zabudował. Pyk, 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 pyk i pyk. No, mam bloczki. Co prawda drewno, ale no z 15 jest. Ja sobie pójdę po kolejne emeraldy, jak ten gościu mi ich nie zebrał. Majak miner kupił, dobrze, że się nie klikam za szybko, tak tylko klikam. A w ogóle klikam czasami tak, jak po prostu sobie chodzę, o tak. To klikam szybko, bo po prostu klikam jitter klikiem, a wtedy nie da się bić z jitter klikiem, bo tak wtedy nie możesz tak jakby dobrze manewrować myszką.
Ten gościu chyba zebrał tylko jednego emeralda, no bo tam był w ogóle pojedynczy. Tu są w ogóle podwójne. No to nie wiem. Pyk, pyk. Ja sobie w ogóle kupię zbrojkę. I może na potkach. Albo poczekam, aż ci żółci się wybiją i białych. A nie, my jesteśmy biali. Do czerwonych pójdę. Ej nie, gościu, nie idź na środek, przecież ja ci wszystko zebrałem. Dobra, kupię nam prota dwójkę. Pyk. Pyk, pyk. Dobra, kupujemy sobie prota dwójkę. Nice. Tutaj wleci taka ładna, stylowa, diamentowa zbroja. Wow, magia. Diamentowa zbroja z Protection 2 i Sharpnessem na żelaznym mieczu to są chyba dobre itemy. W sumie zależy, jak kto uważa, no ale według mnie to są spoko itemy. Dobra, pójdę sobie tak. Co? Zniszczył czerwonych, ja nie mogę. Teraz tylko my nie mamy łóżko. To ja myślałem, że to jakiś nubek jest, a to kurde pros jakiś. Jakiś prosek, a ja myślałem, że nubek to jest. O no nie, no czerwonym beda zniszczył, ja nie mogę. Wydawał mi się nubek. No ale no, w sumie level nic nie wskazuje, bo ktoś może się zanikować i dać sobie tysięczny level, a to naprawdę może być takim nubkiem, że nawet by nie miał 10 gwiazdek, no. No nie no, w takich graczach, co nie mają rangi, to praktycznie level dużo wskazuje. Dobra, jemy sobie refa, lecimy. Obym teraz nie spadł, bo znając mnie bym spadł. No nie, no ja... Jak oni tutaj to zrobili? Dobra, oni tutaj się wybijają, a ja spróbuję tutaj polecieć do czerwonych. Czy w ogóle są jacyś w bazie? Jak nie, no to średnio. No i nie ma. Oczywiście. Bardzo się cieszę, że straciłem moje dwa emeraldy. A przynajmniej mogę sobie kupić coś na pocieszenie. Potkę na jumpa. I muszę sobie też kupić kompas, ponieważ chyba żółci są u nas, bo tak ciągle mojego wybijają. Diaksy sobie zbiorę? Nie, dobra. Chyba by... Nie, no byli u nas żółci i... Dobra, teraz zostaliśmy... O, siema! Siema, gościu.
Ło, kurczę. I myśli, że jest fajny. Gościu, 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 gościu. Siema, siema, siema. Yeah, boy. Jednego czerwonego nie ma. Nie wiem, po co on tam tyle TNT porozstawiał. O, widzę, że ktoś był świeżo na środku. Ktoś tu musi być w okolicy. Dobra. Oby, oby, oby. Dobra, była pauza. Ale to kit. Czy tam jest czerwony? Czy mi się wydaje? Nie. Ej, no gdzie on jest? Ale tak serio. Gdzie? Gdzie jest ten czerwoniasty? Dobra, dawajcie, kupujemy sobie Nie no, nie mówcie, że on kampi. Gościu, trzeba kompas kupić, a nie. Dobra. Tu gdzieś musi być. Jest tam w bazie, dobra. Tutaj jest cwaniaczek. O, ma dobry poziom. Może mi się jakoś uda go tutaj... Nie, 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 nie. Z nim no to... On się wykoksi i będzie po grze, gościu. Z takimi gościami to już nie ma takich żartów. Trzeba już naprawdę dobrze zawalczyć, żeby ich tutaj pokonać. Dobra, to już sobie mogę w sumie schować, bo to mi jest niepotrzebne. No i lecimy. Spróbuję go jeszcze raz pokonać. On jest raczej GG? Co GG? Przecież on nie spadł, no nie mówcie, że on spadł. Ej, no nie, no nie spadł. O co chodzi z tym jego GG? Nie wiem. Co? Ej, co się stało? Co się stało? A, on go zrzucił, dobra. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Oczywiście. L, dobra. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji tego kanału i o zostawieniu łapki w górę, abym po prostu miał większą motywację do nagrywania tego typu filmów. Jeśli chcecie więcej odcinków z głosem, zostawcie tu chociaż 3 łapki w górę, a będzie kolejny odcinek z głosem. Możecie też napisać w komentarzu, jakie minigierki mam inne nagrywać. Mam tu do dyspozycji tyle minigier, te wszystkie, i jeszcze Hide and Seeka oraz Cave Warsy. Także możecie sobie wybrać i po prostu pisać mi w komentarzu, to może je nagram. W sumie nie, no nagram, no bo w sumie nie będę nagrywał tylko Bedwarsy, ale ja już nie będę przedłużał na końcu i dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do następnego odcinka. Pa, cześć.